Witajcie kochane, ja jestem Monika.
A ja Magda.
Wszystkie modele, które dzisiaj Wam zaprezentujemy, znajdziecie na www.laversa.pl i w naszym stacjonarnym sklepie przy ulicy Bolesławieckiej 1.
Ja zacznę od modelu, który mam na sobie. Jest to sukienka Porta, która występuje od rozmiaru 46 do rozmiaru 54. Przede wszystkim model bardzo taki letni, z takim motywem ognia u dołu. Piękny taki turkus, zobaczcie te kolory bardzo żywe. Bardzo wygodna i elastyczna, którą też tutaj związujemy pod biustem, gdzie dzięki temu nam bardzo ładnie podkreśla talię.
Występuje akurat w tej wersji kolorystycznej. Jak dobrze znacie naszą sukienkę Vistę właśnie w ognie, to to jest na wzór właśnie tego modelu. Teraz wyszła nowa wersja z zabudowanymi rękawkami i te piękne turkusowo-zielone ognie. Kochane, a ja mam na sobie nasz hit ostatni. To jest sukienka Ombra. Mamy ją dostępną w rozmiarach od 36 do rozmiaru 40 na jedno ramię, tutaj takie plisowane, dół również odcięty i ten dół też jest taki plisowany. Jest mega wygodna, lekka, zwiewna, taka niesamowita, coś takiego innego. Na pewno wyróżnicie się na tle innych gości, jeśli chodzi o ten model. I tak jak powiedziałam na początku, od 36 do rozmiaru 40. Kochane, wszystkie te modele, które Wam zaprezentowałyśmy i oczywiście o wiele więcej znajdziecie w naszym sklepie stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej 1. Mamy również piękne dodatki, buty, torebki, paski, kolczyki, także naprawdę wybór jest niesamowity. Ubierzemy Was od stóp do głów. Serdecznie Was zapraszamy, pozdrawiamy i do zobaczenia w następnym filmiku.
Pozdrawiamy. Trzymajcie się, pa pa.